Dziś w Super Expressie T V. W Lęborku na rękę mocują się najsilniejsze Polki. Hucuły najszczęśliwsze są na bieszczadzkich połoninach.
Iza Bukowska, witam Państwa. Czas na Super Express T V. Do tego sportu trzeba mieć przede wszystkim silne ręce, zaś przeciwnicy spotykają się po prostu przy stole. Nikogo chyba tym nie zaskoczymy, że mocowanie na rękę polubiły także panie. Przynajmniej te o żelaznych uściskach.
Lębork należy do najważniejszych ośrodków tej nowej dyscypliny sportu. Nic więc dziwnego, że na otwarte mistrzostwa tego miasta przybywają najlepsi zawodnicy z całej Polski. Nie przypadkiem właśnie w Lęborku historycznej porażki doznał Robert Grykorcewicz, czterokrotny mistrz Polski, mistrz Europy, przez cztery lata niepokonany przez innego Polaka.
No proszę bardzo.
W Lęborku na rękę mocują się także dzieci oraz panie.
I tutaj przewaga Aleksandry. Poprzednia połowa rundy, no zatrzymaj, Aleksandra ciśnij.
W mieście tym spotkać można jedną z najsilniejszych Polek. Choć większość zawodniczek mocujących się na rękę uprawia kobiecą kulturystykę lub inny ascetyczny sport, Katarzyna Telman nie odwiedza siłowni. Często bywa za to na sali gimnastycznej w szkole podstawowej. Jest nauczycielką W F u. W siłę jej ręki nie wypada wątpić. Pani Katarzyna przyznaje się jednak do delikatnej kobiecej psychiki.
Nie wiem, co czuje mężczyzna, pewnie emocjonuje się bardzo. Ja emocjonuję się przed, przed zawodami bardzo. Mnie to kosztuje tyle nerwów przed dzień i bezpośrednio przed startem, że, że aż chodzę cała.
Trudno w te słowa uwierzyć, przyglądając się pani Katarzynie tuż przed i podczas walki. Katarzyna Telman jest chyba jedyną zawodniczką, która pokonuje swe rywalki ze szczerym uśmiechem na twarzy.
W kategorii powyżej sześćdziesięciu kilogramów. No i widzimy tutaj Karolina, Karolina walczy, no ale raczej wiadomo, ale
Ja bawię się tym, ja bawię. Wbrew temu, co powiedziałam, denerwuję się, ale zarazem to jest jakaś forma zabawy i staram się dziewczyny, które ze mną startują, jakoś pocieszyć, bo siedziała koło mnie ta koleżanka i się bardzo denerwowała, dlatego uważałam, że ten uśmiech jest potrzebny.
Zaraz po tej walce odbędzie się również
Siłą ręki i przenikliwością spojrzenia pokonuje pani Katarzyna rywalkę za rywalką. Utrzymywanie tytułu niezwyciężonej wydaje się przychodzić jej bez wielkiego trudu, choć w ciągu czterech lat historii tego sportu w Polsce liczba zawodniczek wzrosła kilka razy. Podniósł się więc znacznie poziom konkurencji.
Myślę, że każdy rodzaj sportu nie jest jakimś takim grzechem i, i kobiety, i mężczyźni mogą uprawiać dyscypliny. Kobiety te męskie, a mężczyźni te bardziej damskie, jak gimnastyka na przykład. Dlaczego nie?
Katarzyna Telman może to coś tam wykorzystać. Handart i proszę Państwa, no i to lekkoatleta, czy już dotknął? Sędziowie, sędziowie, jest! Brawa, brawa! Wielkie brawa!
Już za chwilę. Ile razy tak naprawdę może pomylić się saper?
Może nie są najpiękniejsze, nie biegają też najszybciej. Pewnie dlatego nie wystawia się ich w wielkich gonitwach. Są jednak miejsca, gdzie wydają się niezastąpione. W Bieszczadach nie ma konia nad hucuła, tylko one bowiem wiedzą, jak galopować po połoninach.
No, najwięcej tu jest na literę W. Bo jest i wichura, i Wisłoka, i wadera, i warka, i pustułka już na P.
W stadzie Stanisława Myślińskiego z Warszawy jest czterdzieści hucułów.
Myślałem, że pierwszym zakupem będzie koń. Byłem o tym przekonany, aczkolwiek życie okazało się inne. Te ziemie, które kupiłem, były porośnięte olszem. Nie miałem ani hektara łąki czy pastwiska. I trzeba było zacząć od karczowania. W związku z tym nie koń, tylko ciągnik gąsienicowy D T siedemdziesiąt pięć. Hucuł jest znany ze swej żywotności, z tego, że w warunkach prymitywnych najlepiej mu się żyje, najlepiej się rozwija. Protoplastami tej rasy są i, i konie Przewalskiego, i yy, tarpany oraz yy, konie orientalne, wschodnie prawda, czyli również arabskie. No, wyróżnikiem mojej hodowli jest to, że one są schowane w systemie tabunowym, czyli taka rodzinka cały czas praktycznie pozostaje w tak zwanej wolności, czyli korzysta z łąk i pastwisk. I to bez względu na porę roku. Źrebią się na wolnym powietrzu.
One w okresie zimowym, tak jak teraz jesieni, już dostają grubsze futerko, widać szczególnie na źrebaczkach i już na klaczach tak samo. W okresie zimy one jest jeszcze bujniejsze, ciepłe i żadne mrozy i wichury im tam specjalnie nie przeszkadzają. Przy niskiej pokrywie śnieżnej one ignorują zabiegi dokarmiające i wolą sobie wygrzebywać zieloną trawę, czy tam jeszcze, szczególnie sity są jeszcze zimozielone, i jakieś tam gałązki z krzaków. Najtrudniej im się znaleźć w bardzo gorące i słoneczne dni. Trzeba mieć sporo doświadczenia, żeby znaleźć stado, które liczy nawet kilkadziesiąt koni, ponieważ potrafią się ukryć przed słońcem tak, że nawet <laughs> hodowca nie wie, gdzie one się znajdują. Jedynym groźnym naprawdę drapieżnikiem, jeżeli chodzi o konie, są niedźwiedzie. Straciłem parę źrebaków wtedy, kiedy jeszcze wypasałem konie na Krywym za Otrytem. Tam akurat grasowała taka niedźwiedzica, która raz spróbowawszy, no stwierdziła, że to można powtórzyć. Był przypadek skutecznego odgonienia niedźwiedzia przez ogiera na Serednim. Był to młody misio, który zmierzał sobie pewnie w zupełnie niezbyt <laughs> groźnych celach, ale akurat w kierunku stada i, i ogier, widząc tą niezbyt dużą posturę.
Zrobimy.